Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak spełniona obietnica Donalda Tuska. Nie istnieje! I co ciekawe, Gimper powiedział to samo w Ucieczce z Piekła dziesięć lat temu. No i wydaje mi się, że w tych czasach jest to nadal aktualne, więc to dosyć zabawne. Kolejny dzień, no chyba znowu mid lane, top lane. Tak zobaczmy, może jakaś Riven, może Aurora. Zobaczymy, co nam tam stajnia Augiasza wymyśli. Czemu Augiasza? Nie wiem. Możemy zrobić opening. Wow, nowe czempiony, zawsze o nich marzyłem. I opening Master Chest skrzynki Snow Day Gnar. No way. I jeszcze zrolujemy skiny, może dostaniemy jakiegoś skina, którego nie mamy na nakładce z League Partnera. Bo tak, przypominam, na tym koncie, dzięki uprzejmości Riot Games, mam League Partnera, to znaczy, że mam odblokowane większość skinów, które są w tej grze, tak samo większość chrom. Dlatego też mogę sobie tutaj tak dowolnie wybierać. Nie, nie jest to żaden Game Pass, bo wiele osób pisze w komentarzach, pyta się, tak to wygląda. No i czekamy, czekamy na Q. No tutaj kolega już, jak już mida, no chce mieć last picka, będę top lanerem, no dobra, dajmy mu. Dajmy mu, nie bądźmy takimi skurczybykami. No i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj ugotujemy. Banować, co banujemy? Typowo chyba Zedzik. A tak patrzę, nasz champion pool środkowo-alejkowy, no powoli się zmniejsza. Dodajmy Naafiri do championów, którymi graliśmy. I zbanowali Aurorę, kurczybyki. Z takich championów na mida, którymi moglibyśmy zagrać, no zostaje tylko tyle. Małe dosyć spektrum. Jest piknięta Neeko. Pytanie, czy to Neeko na midzie, więc chyba zaraz będzie trzeba pójść na inną rolę. Chociaż na innych rolach też wcale nie jest lepiej. Moglibyśmy zagrać Lucianem na midzie, gdyby nie fakt, że no niestety mamy full A D team, więc Lucian odpada. No i kurde, blind pick. Blind pick, no chyba że gramy w Neeko, ale raczej patrzę na to, że zbanowała Leonę, to jest to Neeko na top lane'ie. Kurczę, co by jak tak zagrać Lux? A może Zoe zagrajmy? Zoe dla Wiza. Zoe dla Wiza, Scout, Skin i D G Zoe. Oczywiście na Zoe, jeden z tych niewielu czempionów, na których chcesz grać Ignite'a, ze względu na to, jakie ma W. No i gram w Syndrę, nie, no to są jakieś jaja. To są jaja, panowie. Chyba Sudden Impact bym grał nawet. Treasure Hunter, na drugim standardowy wybór. Matchup w Syndrę, trochę wybuchowy, trochę nudny. Ciężko będzie coś zrobić. Syndra generalnie jest całkiem dobra w Zoe. No i też dużo zależy od junglera, bo jeżeli nasz jungler nas trochę przyspieszy, no to wtedy raz pach, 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 możemy bombardować cały czas po głowie przeciwnika, a jeżeli nie, no to trochę będzie to proces wolniejszy. No ale nasz team trochę wieje chujem, można by rzec. Też nie jestem fanem Zoe jako czempiona ostatnio. Ale widz w komentarzach prosił, no to dla widza Zoe pikujemy. No i tak myślę, że od następnych odcinków chyba będzie trzeba zmienić środkową aleję, no bo już tutaj ten wachlarz bohaterów, którymi nie graliśmy, mocno nam się uszczuplił. Powoli też dochodzimy do niebezpiecznego momentu, gdzie okaże się, że zagramy wszystkimi czempionami, którymi jakkolwiek potrafiłbym zagrać. Bo nie będę ukrywał, że są pewne czempiony, którymi nigdy w życiu nie grałem i zbytnio grać nie potrafię. I raczej nie potrafiłbym, nie mam takiego zmysłu. W szczególności najgorzej na suporcie, bo na suporcie bardzo mało grałem jakimiś czempionami właśnie, które nie są dziw typowymi, typu Lulu, Karma, Nami. Tutaj kolega chce zrecallować.
A przerwijmy mu. No i że przerywasz, trochę może tam będzie później. Co prawda nie ma to znaczenia i tak będzie przed creepami. No to przynajmniej nabiliśmy sobie mana flow bandzika. Zoe swego czasu grałem bardzo dużo. To był chyba rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące, no dwa tysiące dwudziesty wydaje mi się, wtedy miałem taką mocną fazę na Zoe i bardzo dużo tym czempionem grałem. No i też zaraz jak wyszedł, gdy była ona nieco O P. Dobra, no więc grając na Syndrę typowo, chcesz wybajtować jej Q. Grając Zoe też właśnie takie podejście luźne. I od razu jakiś tu luźny Q dla obitki, no ale to zbyt dużo nie bije. Też jakbym grał inny setup, taki bardziej pod linię, typu Scorch, A R, no to to by było potężne obrażenia, bym zadał mu jakieś dodatkowe pewnie trzydzieści obrażeń więcej, czterdzieści na tym poziomie. No a tak to trzeba, trzeba się tutaj zadowolić tym, co mamy. Ale to większe bomby będą. No i dobra, flipujemy, rzut monetą. Rzut monetą niewygrany, mianowicie wzięcie W na drugim poziomie i rzut monetą w to, że będzie jakiś dobry drop. No ale też raczej tutaj nie będziemy zbyt dużo kontestować z bomblem. Zaraz ta trójka będzie, a może do tego czasu los się do nas uśmiechnie. No i oczywiście się nie uśmiechnął, jak zwykle chuj do dupy. Pierwsze dwa wave'y, które mogły być zbomblowane bez bombla. No to bym znaczył przynajmniej tyle, że no następny chyba tego bombla będzie posiadał. Jak nie, no to znaczy, że szczęścia dzisiaj nie mamy. Chociaż jeżeli mogę wymienić brak bombli na botlane, który nie intuje, I take it any day. Ej, nie no dobra, nie ma kolejnego bombla. To panowie, żarty powoli się skończyły. No dobra, okej. Tak wydodżowane trochę. No i spokój. Spokój tu jest. Wardnijmy tu. Nie wie, co się dzieje. Możemy też odsłonić sobie tutaj teren kalarepką. Kolega na uderze zespotowany, więc my bądźmy tym, którzy pierwsi zejdą. Oj, koleżko. Pyk. Pyk. Jest tam flash do podniesienia. No ale chyba zdążyć go podnieść nie podniosę. Ale no, jest tutaj szansa, żeby kogoś zabić jeszcze. Ja widzę świat, w którym koleżanka umiera na tej syndrze. Więc teraz pyk, autoatak. Okej. Profane Hydra nie została rzucona, nie zdążyła wlecieć. Poleciała tu Neeko. I kurde, zabrakło milimetra. No cóż, zdarza się. Kupię sobie buta. Też powinienem kupić buty Merkurego. Mega int. Zintowałem, za szybko kupiłem. Kupiłem, a potem pomyślałem, trzeba było tutaj kupić buty Merkurego. Gramy w Syndrę, gramy w Ashkę, gramy w Neeko. Oni to aż się proszą o to, nie?
No to takie trochę oplucie z mojej strony. To trochę tak jakby usiadła na ciebie laseczka, a ty jej mówisz spierdalaj, nie? No ale może czasem trzeba, czasem trzeba pokazać dominację swoją genetyczną. I nie zagrać bezpiecznie, tylko zagrać pod rozpierdol. O, no tak. Zapomniałem, że możemy mieć tutaj różne ciekawe przygody z creepami. Trzeba liczyć, trzeba liczyć creepy, trzeba być w pełni uważnym, bo chwila nieuwagi i nagle się kończy coś takiego typu. No i tutaj deseczka prawdopodobnie mogłaby być. No w ogóle zaraz mogę umrzeć. Tutaj gram bardzo, ale to bardzo na skraju, na ostrzu noża można by rzec. No, no gostek bez erki. No szkoda, że to nie trafiło. No dobra, tam jest jakaś lipa, tylko ja nie mogę zejść teraz, kolego. Ale Syndra przynajmniej nie ma erki, nie ma niczego. No on ewidentnie może tutaj sobie rozdawać karty jak na razie, biorąc pod uwagę fakt, że no dosyć sporo dostał z tego początkowego. Ma też lepszy matchup, też ten gank od Neeko dużo mu dał, no bo dużo H P, no to mniej polotu dla mnie do tradowania. No mega szkoda, że tam ta Profane Hydra nie doleciała. Nie została odpalona i w niego nie zadała tych obrażeń. Trzeba było dofleszować. Więc teraz pyk, pyk, podchodzimy na melee range jak najbliżej, żeby na pewno sleep wleciał i zabijamy kolegę. Fajnie, fajnie, że Hecarim podszedł. Na pewno trochę nas to przyspiesza i trochę nam to pomaga. Pyk, pyk, pyk. Puszujemy. Czy jest jak zejść do bota? No w sumie mógłbym zejść do tego bota. Nie wydaje się aż takie głupie. Ale mogę równie dobrze wziąć plate'a, a na bota raczej nie zejdę. Po prostu będę tu stał. Pytanie, czy nie robią Drake'a? No właśnie, tego się trochę spodziewałem. No tu dostał. Jeju. Dobra, to muszę odflashować. Jest też bąbel. Bo mi się wydaje, że jest nawet potencjał, zwłaszcza, że to jest Hecarim. Tylko czy on ma erkę? Nie, ale ja muszę grać bezpiecznie, żeby nie umrzeć. No kurde, na skraju, ale ten Udyr też tam dostał bąbla i przyszedł na dziesięć H P. Mega siwy dym się dzieje w tej gierce. Szkoda tylko, no szkoda, że mamy Yuumi, nie? Bo nie ukrywajmy się, kurwa. Yuumi raczej useless ludzik. Zwłaszcza w takich fightach tego typu. Jeszcze jak on tak dziwnie podchodzi, face checkuje, wypierdala się. Wiadomo, że jeżeli dojdziemy, doczekamy się tego momentu, że on będzie mógł na spokojnie skoczyć na przykład na Kamilkę albo na Hecarima, no to będzie wtedy rozpierdol liryczny. No ale tak to trochę lipa. No on tu może mnie obijać po głowie. Obijać po głowie. Omen. Hmm.
Dobra, teraz go trochę popajtujmy, żeby się poczuł. O Jezusie. Dobrze, że chociaż tomerkę miał, nie? Bo ten dojazd nie najlepszy. Zaraz podniesiemy jeszcze jego flesza. Tu na razie na spokojnie sobie przepuszczujmy wave'a. To nie ma żadnego znaczenia, że dostaliśmy tower shota. Najważniejsze, żeby tego flesza podnieść. A i tak teraz recall będzie grany. Bot zabija, więc git. No i może dobrze, że on nie trafił. Przynajmniej flesza straciła. A teraz koleżanka bez flesza, no może czuć się troszkę niebezpiecznie, bo on już cokolwiek w nią wlatuje, to ją zabija. On też, on ma cały pistolet, więc jest trochę silniejszy, no przez to, że on nie kupił butów, dlatego ma teraz ten pistolet. Więc to jest jego moment, że on tutaj trochę jest mocniejszy. Ale dla mnie to i tak spoko oznacza, bo trafimy jednego bombla i on ma lipę. No proszę. Przegrałem z matematyką. Nie zostało policzone. No do czterech. No człowiek zapomina o takich rzeczach. To jest właśnie najgorsze. Gdy grając na Neeko, musiałbyś być cały czas skupiony. Pytanie, czy tego zabija? Obawiam się, że nie. Obawiam się, że ja umieram. No to trochę pomyliłem odwagę z odważnikiem tutaj. Kurde, no miałem taką nadzieję, że go zabiję. Tam jeden autoatak do śmierci. No ale to jest to, no to jest to, że... No i on nic nie robi tą, tą Yuumi. Ten czempion jest kurde bezużyteczny aktualnie. No ale ty, on tu nie przyjdzie Hecarimem? Tu Hecarim ma darmowego double killa. Zwłaszcza jak teraz Erkę będzie miał. No on tego raczej nie przeżyje. Szkoda, szkoda Kajsy. Ten zabił, no ale ja teraz znowu nie wezmę wave'a, znowu mi zabrali wave'a. Jestem tyle do tyłu, nikt bota nie zgarnie. Może ja powinienem tam iść. Trudna gra, trudna gra dla mojego czempiona. On tutaj lata tą Neeko. I denerwuje. Rzućmy bombla w koleżkę. I obijmy go za pół H P. Dla nas to jest no play, który zmusza go do cofnięcia się. O, elegancko wyszliśmy. Oj, oj. To nie jest kolorowe. To jeszcze bąbel w niego. Ale oni tu przeżyli. Serio, wszyscy tu przeżyli? Tam jakieś jaja akurat. Czy ja będę mógł tak jakoś tu... Dobra, raz, dwa, trzy. Dostał. Nie wiem, czy to nie creep. O właśnie.
No i znowu taki kurde dziki fight na milimetry dla wszystkich. A koniec końców my wychodzimy na tym do tyłu, bo brakuje nam obrażeń. No będę miał teraz ten pistolet, ten pistolet dużo pomoże. Nie wiem, w sumie bez sensu, że te buty zraszowałem, to było głupie. Jakbym miał tu pistolet, to oni umierają. Pistolet jednak w chuj ważniejszy niż te buty, zwłaszcza teraz, że te buty ponerfione. No i też powinienem mieć buty Merkurego. Nie wiem, na tych C C-kach stał. A oni tego nie robią po prostu? Teraz też mid tower straciłem. No ta Kamilka najlepsza nie jest, nie będę ukrywał. Ale najważniejsze, że bot wygrywa. No set w sumie też jest silny. Ja jestem level do tyłu. Przez ten cały knyw, jaki tu się odwala. Ale no dziwne w chuj, że przegraliśmy tamtego fighta, bo no Syndry nie było, bo była zmuszona do bazy przeze mnie. Neeko dostała one shota. Tam tamci mogli na mnie usiąść. No dostał bomblem. No ale co z tego, jak on mnie one-tapuje. Idę w bota w takim razie. Nie wiem, czy nie kupić kurde Banshee tutaj na drugi. Jest na pewno jakaś opcja, jak nie Banshee, to też Shadow Flame może iść. Jestem jedyny Magic Damage w teamie. Wow, i on przyszedł na mida i się wywrócił. I teraz da F F-a, spłacze się. I tak to będzie wyglądało, tak? Teraz na mnie siedzi ten ziomek. Dobra, Syndra bez flasha. Przynajmniej tyle możemy zanotować. Weźmy jeszcze jednego wave'a, potem zrotujmy do mida. Ten dostaje stompa, wypierdala się znowu. I to jest takie, raz ten umrze, raz ten i to jest takie strasznie nieskoordynowane. Jeden za jeden, to nie możemy podjąć jakichś rzeczy. Ale teraz biegnę w tą stronę. Nie wiem, czy jest z czego zbierać. Dostaliśmy sub-div tak zwany. Dostanie ruta albo coś? Nie zajebałem z autoataka za pięćset. Dobra, ale tu dalej, go! Dobra, szkoda, że mi się Protobelt nie podniósł, ale chyba go zabiję, a nie zabiję go. Zabiję tego jednego tylko. Jeju, takie gówno tu wyszło. Kamilka chociaż zabije? Dobra, no powinna zabić. Powinna to słowo klucz. Dobra, jest shutdown. Więc okej, no ale ta gra bardzo taka burzliwa. No ale mogę kupić to, więc bombę będę miał. No ale taka szkoda, że nie podniosłem tego Protobelta, bo z Protobeltem bym przeżył. Się kurwa nie podniósł. Więc teraz co, w bota? No idę w bota, chociaż tamten wave nie jest jakiś taki przyjemnie ustawiony. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie i go odpuszuje. Mógłbym też dobić level do niej, no bo jestem trzydzieści creepów do tyłu. Ale ciężko się tu farmi. Zwłaszcza jak tak straciłem dużo wave'ów losowo.
Dostaję tutaj zaskoczenie od Neko. Jestem dwa levele do tyłu. Dobra, no on rzucił tam autoatak, więc chyba miał warda. Może to na wizji z W. Kurde, lipa w chuj. No oni teraz biorą to. Nasz top laner i jungler z supportem nie są najlepsi. Ci intują, support useless champion. Ja piknąłem jeszcze useless ludzika. Dobra, ty, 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 no, no tu, tu, tu. O, dostałem arrowem. Bo myślałem przez chwilę, że go nie zabiję, bo jestem taki kurwa useless. No dobra, chodźmy tu, no mam tego smite'a, więc zawsze jest dodatkowy movement speed. Fajnie. On tu leci, ale nie wiem, czy on po prostu nie umrze. Dobra, nice. Przynajmniej coś. Więc no powoli, powoli tutaj łapiemy jakieś kille. No nie, może nie jesteśmy aż tak do tyłu, no tylko nasza Kamilka jest turbo useless. Ten Hecarim też tak do mnie nie przemawia. Ale wyłapaliśmy jakieś shutdowny, weźmiemy teraz Drake'a. Nie mamy toweru od inhibitora na midzie. No ja wątpię, żeby ktokolwiek tu przyszedł, żeby mógł go zone-tapować. Po prostu się cofnę i kupię sobie to, co potrzebuję. Ty, bo tu widzę, że jest afera. Ale... Dobra, Drake'a nie weźmiemy. Ale no, szczerze, powinniśmy tu dojechać, nie? Tylko potrzebujemy follow-upy. Ja tutaj tak, bąbel? Nie dostał. I teraz on się wypierdoli na midzie. Dobra, go, no, zabijamy ich tu. Mimo że ja mam dwa tysiące w plecaku, to wydaje mi się, że to nie jest złe. No może jednak jest? Może jednak set jest za silny? Aj, przegraliśmy grę w ten oto sposób. Czy to jest G G? No, bardzo głupie, nie no, powinniśmy ich tam zabić na tym Drake'u. Tylko z niewiadomych przyczyn Kamilka nie chciała zejść. No to Kamila troluje. W sumie ma nick Tryndorfit i Tryndom akurat nie gra. Więc no troszkę mi się to nie podoba, nie? Emera nie mają, oprócz tego Jakszo. Więc no idziemy w czapkę, idziemy w czapkę, no mają teraz Nashora. Co nam to daje? Daje nam to absolutną tragedię. No nie wiem, jak mamy zabić Seta, tak szczerze. Teraz Hullbreakera ma. No dobra, tu, na topie. Może coś tego typu? No dostał bomblem, halo. Dostał kolejnym.
No i dobra, gościu nie żyje, no gościu strollował. Strollował playa, dał się wyłapać głupio. Takich właśnie zagrań potrzebujemy, potrzebujemy ich wyłapać. Jeden, drugi teamfight. No teraz nawet jak stracimy tier dwójkę na bocie, no to nie ma tragedii. Jedyny problem jest taki, że ja też gram na Ashkę, nie? A problem z Ashką jest taki, że ja klikam R do przodu, żeby wypołkować i dostaję strzał od Ashki, jeżeli ona ogarnia. Nie wiem, czy tu nie ma właśnie Neeko, czy coś tego typu. No, dostałem one shota na jeden autoatak seta. Ale może Hecarim z Yuumi? To jest to. Hecarim z Yuumi, Power Spike. Kurwa, ale ten set tak napierdala, że to szok. Dobrze, ten go chociaż zabił. Yuumi, Yuumi wreszcie zaczyna mieć jakiś pozytywny wpływ na rozgrywkę. Prawda, doprowadzi do takiego stanu, że jest tragedia. No i też ten set z szesnastym levelem. I teraz Syndra ma szesnasty level. Syndra jest trzy levele do przodu, bo stoi za darmo może farmić, a ja muszę umierać i podejmować jakieś dzikie walki z jakimiś kasztanami tutaj. Więc no szkoda. Ale spokojnie, może jeszcze odbijemy to. Może jeszcze to odbijemy. No i będę Rabadona trochę czasu minie. To fajne raczej nie jest. To jest Neeko? Nie. Dobra. Chciałem tutaj trochę polecieć i może coś wyłapać, ale jest kurwa lipnie, nie? O, ci przeżyli, wszyscy tu przeżyli, no zabrakło nam trochę obrażeń. Ten świrus co? Dobra, pytanie. Czy ja mu cokolwiek biję? No tak niezbyt bym powiedział. Najważniejsze to odpuszczać wave'y. A moja Kamilka chyba nie chce bronić. Halo, Kamil? O dobra, po prostu przegraliśmy, nie? No Kamilka ewidentnie nas trollowała w tej grze. No ewidentnie byliśmy trollowani przez tą Kamilę. Szkoda. No czasem się przegrywa, no też nie ukrywam. Zoe aktualnie wieje chujem. Wieje potężnym chujem ten champion teraz. No i zresztą było widać. No, set jeden v dziewięć zrobił w tej grze. No i tyle na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro o czternastej. Pa.